<laughs> Się wyjebie teraz. Chuj z bałsa. Dawaj na raz, jesteś sipek, spikujesz.
Kurwa, na chuj wchodzisz mi pod celownik!
Jak ty go nie zabiłeś? Jak ty go nie zabiłeś?
Na chuj mi wchodzisz pod celownik, kurwa!
Ale jak ty go nie zabiłeś, powiedz?
No bo żeś się wjebał przed niego.
Ja pierdolę, Damian.
Wiesz, ile dostał? 10.
Ile no? O, zajebiście, 10 mu dałeś?
Nie, 47 w dwóch.
No ja mu dałem 88, więc co?
No, dałeś kurwa 88. Co jedynie to dałeś mu dupy.
<laughs> Gdzie drużyna jest?
Dobra. Where team?
Czemu znowu mamy zjebów, którzy kurwa stoją w piździe, jak ja jestem już tak?
No kurwa, ja nie wiem też. Ja już kurwa na BS-ie byłem, oni.
Czemu takie pizdy muszą robić tego, kurwa? Can you kurwa rushing pizda, maybe? Kurwa, one time. Nie kurwa, shift, kurwa time. Słyszeli się tak, po chuj ten shift jeszcze używasz, powiedz mi. Oj, gdzie jest twój mózg? Wow.
You stupid idiot, Messiah, Molly Charles, two guys.
Zamknij pizdę, kurwo drętwa.
Listen to me, stupid kid.
Dobra, 20 punktów do dołu będziemy.
<laughs> No to jak? Skąd wiedzieli, kurwa?
Dobra, chodź, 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 Musta, tutaj.
Dobra. <laughs>
<laughs> Na dach wejdziesz, go zajebiesz.
Dobra, to chodź ty, chodź, chodź, chodź.
Short leży.
A ja na balkonie. Pod balkonem.
No kurwa! Ale pedał.
Standard. Damian, masz to!
Тинг, блядь, пидорас ёбаный.
Przeładuj sobie.
Mordy zamknij, kurwa!
Чуть! Run it gun, Valorant тактики.
Zamkniesz pizdę, kurwa! Zjebie.
GG, everybody muted.
No, opierdol pałę, tak?
Aslo.
Pałama.
Ja mam downa. Ja mam downa, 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 ja mam downa.
Dobra. S. Dobra.
Dobra, to nie 11 mu dałem.
Chuj.
To nie jest low, kurwa, 11 mu dają 18 HP.
A ja ile mu dałem?
Mi dwóch, mi trzech, mi czterech.
Back to you, like to you destroy the fucking world, блядь, уёбище.
Kurwa, ty.
Ja miałem digle, właśnie to jest najgorsze, bo Damianowi dałem kałacha, ale widzę, że kurwa gówno z nim wielkie robi jak na razie. Rampa jest, rampa na prawo, rampa na prawo.
Damian oczywiście, kurwa, defensywnie, defensywnie, dawa. Prawo blisko.
Nie, chyba nie ma on. No nie.
Kurwa, skończ pierdolić. No, proszę.
<laughs> Już granadę! Wow! Prawo jest. Zjebie! To jest naprawdę, kurwa.
Ale na chuj mi dawałeś tego kałacha.
No bo damy, no to ją tak, że ja wierzę, że ty jesteś taki, wiesz, skillowy zawodnik, tutaj dobry.
No, jestem Darek, gram Digla, bo muszę mieć na highlighta, tak?
Zawsze masz najwyższe KDA. <laughs> No ty gejtem jesteś, naprawdę.
Trzy do heada, wyjebie się. Chuj z tym, że z kałachem bym z dwóch zabił.
Ale ty kurwo jesteś drętwą, naprawdę, kurwa. Nie, kurwo jebana, kurwo jeba, o kurwo jebana, teraz co żeś przesadził, kurwo, przegiąłeś, wiesz, no, przegiąłeś, przegiąłeś, kurwa, i w górę teraz robisz taką, kurwo.
Miuteju.
Nie te kurwa, fiuta. Fiuta twojego kurwa wsadzę w kurwa młynek, ty kurwa jebana.
Ale kusiło cię, żeby powiedzieć, że do mordy.
We are losing, why you so stupid, motherfuckers?
Pierdol mi kutasa.
Kurwa.
Zamknij pizdę, kurwo jebana.
Pizda, kurwa jebana.
Pewnie kurwa z Walii jesteś cfelu.
Rambusta, co? On gdzieś.
Gdzie jesteś?
<laughs> Czekaj, ale do prawej przejść. <laughs> Dobra. Na drugi i teraz, no. Dobra, wyszło. Szpula.
Polaka żyje.
Zaraz ten nawet wybiegnie, kurwa. O! Dobry.
O kurwa jeba, pierdolę was kurwa cfele, jak się nic nie odezwiecie. No i rucham wam matki.
Brawo.
Dziwo.
Dobrze.
No, o, taka. Na czerwono jest jeden. Nie ma, nie ma już.
Wjeżdżam, rozjeżdżam, kurwa.
Dawaj, wiesz.
Kurwo jebana. Dropisz mi jawkę. Niech mnie to obchodzi.
<laughs>
<laughs>
Aha.